Pięciu cichych zabójców, którzy niszczą mięśnie osób starszych. Czy wiesz, że podczas oglądania tego wideo tysiące osób starszych na całym świecie tracą masę mięśniową, nie zauważając tego? Nie ma bólu, nie ma ostrzeżeń, ale pewnego dnia wstanie z krzesła staje się trudniejsze, noszenie torby z zakupami staje się wyzwaniem, a upadek kończy się złamaniem, które zmienia życie na zawsze. Lekarze nazywają ten proces sarkopenią, a jest to jedna z głównych przyczyn, dla których wiele osób starszych trafia do domów opieki lub ma ograniczoną mobilność. Po 50. roku życia ciało naturalnie traci masę mięśniową, ale niektóre pokarmy mogą przyspieszyć ten proces nawet o 40%. Oto najgorsze. Niektóre z tych produktów wydają się zdrowe, są polecane w wielu dietach i możesz je spożywać codziennie, nie zdając sobie sprawy z ich szkodliwości. To, czego ci nie mówią, to fakt, że w ciszy niszczą zdolność twoich mięśni do regeneracji, stopniowo powodując osłabienie. Najnowsze badania wskazują na głównych winowajców, a w tym wideo pokażę Ci 5 najniebezpieczniejszych pokarmów, które niszczą mięśnie osób starszych. Zaskoczy Cię, że jednym z nich jest owoc, a innym warzywo, które prawdopodobnie spożywasz regularnie. Zanim zaczniemy, powiedz w komentarzach, czy kiedykolwiek czułeś, że brakuje Ci siły do wykonywania codziennych czynności? Podziel się swoim doświadczeniem i polub ten film, aby więcej osób odkryło te ważne informacje. Pokarm numer 5. Biały chleb i rafinowane mąki. Biały chleb, makaron rafinowany, ciastka i wiele innych produktów z przetworzonej mąki mogą wydawać się nieszkodliwe, ale w rzeczywistości są jednym z największych wrogów zdrowia mięśni u osób starszych. Dlaczego są szkodliwe? Ponieważ te pokarmy są pozbawione błonnika, białka i niezbędnych składników odżywczych, pozostawiając praktycznie tylko skrobie i szybko przyswajalne cukry. Po ich spożyciu ciało szybko przekształca je w glukozę, co powoduje skoki poziomu cukru we krwi i wzrost produkcji insuliny. Ten ciągły wzrost i spadek poziomu cukru wywołuje stan zapalny w ciele, proces, który przyczynia się do utraty mięśni z biegiem czasu. Ale to nie wszystko. Aby utrzymać masę mięśniową, ciało potrzebuje wysokiej jakości białka i zrównoważonej regulacji hormonalnej. Nadmierne spożycie rafinowanych mąk może negatywnie wpłynąć na produkcję insuliny, co zakłóca wchłanianie niezbędnych aminokwasów w mięśniach. Biały chleb sprzyja magazynowaniu tłuszczu zamiast mięśni. Kiedy spożywasz nadmiar rafinowanych mąk, twoje ciało wchodzi w stan metaboliczny sprzyjający gromadzeniu tłuszczu i utracie mięśni. Dzieje się tak, ponieważ ciągłe skoki insuliny blokują zdolność ciała do wykorzystywania tłuszczu jako źródła energii, co prowadzi do cyklu przyrostu masy ciała i osłabienia mięśni. Ponadto badania wykazały, że dieta bogata w rafinowane węglowodany może prowadzić do insulinooporności, stanu, w którym komórki przestają prawidłowo reagować na te hormony. To nie tylko zwiększa ryzyko cukrzycy typu 2, ale także wiąże się z sarkopenią. Co robić zamiast tego? Jeśli jesteś jedną z tych osób, które nie mogą żyć bez chleba lub makaronu, nie musisz ich całkowicie eliminować, ale możesz dokonywać mądrzejszych wyborów. Zamień biały chleb na pełnoziarnisty. 100% chleb z pełnego ziarna lub chleb żytni. Wybieraj makaron z mąki pełnoziarnistej, makaron z roślin strączkowych albo komosę ryżową zamiast makaronu z rafinowanej mąki. Dodatkowo włącz do swoich posiłków więcej białka i zdrowych tłuszczów, aby uniknąć skoków poziomu cukru we krwi. Te drobne zmiany mogą zrobić dużą różnicę w zachowaniu masy mięśniowej i codziennej energii. Ale teraz nadchodzi coś jeszcze bardziej zaskakującego. Istnieje owoc, który większość ludzi uważa za całkowicie nieszkodliwy, a który w rzeczywistości może po cichu przyczyniać się do utraty mięśni. Wiesz lub nie, spożywanie tego owocu w nadmiarze może być równie szkodliwe jak biały chleb i cukry rafinowane. Chcesz wiedzieć, o którym owocu mowa? Produkt numer 4. Sok pomarańczowy i inne owoce bogate we fruktozę. Gdy myślisz o zdrowym śniadaniu, co przychodzi ci do głowy? Zapewne szklanka świeżego soku pomarańczowego. Od dzieciństwa mówiono nam, że sok pomarańczowy to źródło witaminy C, że wzmacnia odporność i jest naturalny, więc nie może być zły. Ale oto prawda, o której prawie nikt nie mówi. Sok pomarańczowy to jeden z najgorszych produktów dla zdrowia mięśni u osób starszych. I tu tkwi sedno. Nie chodzi tylko o sok pomarańczowy, ale o każdy sok owocowy, który został wyciśnięty i oddzielony od swojej naturalnej błonnikowej struktury. Dlaczego soki owocowe mogą szkodzić mięśniom? Powodują gwałtowne skoki poziomu cukru we krwi, nie dając przy tym realnych korzyści. Sok pomarańczowy, podobnie jak soki jabłkowy czy winogronowy, zawiera duże ilości fruktozy, rodzaju cukru, który jest metabolizowany w wątrobie w inny sposób niż glukoza. Kiedy wypijasz szklankę soku pomarańczowego, twoje ciało otrzymuje ogromną dawkę płynnej fruktozy bez błonnika, który normalnie występuje w całym owocu. To powoduje gwałtowny wzrost poziomu cukru we krwi, a następnie jego szybki spadek, co prowadzi do zmęczenia i osłabienia mięśni. Badania wykazały, że wysokie spożycie fruktozy wiąże się z podwyższonym poziomem stanu zapalnego w organizmie. Ten cichy stan zapalny bezpośrednio wpływa na zdolność organizmu do utrzymania i regeneracji tkanki mięśniowej. Fruktoza spożywana w nadmiarze zamienia się w tłuszcz w wątrobie, co może prowadzić do insulinooporności, a w efekcie do cukrzycy typu 2.
Insulinooporność jest nie tylko groźna dla ogólnego zdrowia, ale także utrudnia wchłanianie kluczowych składników odżywczych, których mięśnie potrzebują do regeneracji i wzmacniania. Te soki oszukują mózg i zwiększają uczucie głodu. W przeciwieństwie do innych rodzajów cukru, fruktoza nie aktywuje tych samych sygnałów sytości w mózgu. To oznacza, że po wypiciu soku pomarańczowego nadal czujesz się głodny, co może prowadzić do spożycia większej ilości węglowodanów i niezdrowych produktów. Czy to samo dotyczy całych owoców? Nie, zjedzenie całej pomarańczy to nie to samo, co wypicie szklanki soku. Różnica tkwi w błonniku. Kiedy zjadasz owoc w całości, błonnik spowalnia wchłanianie naturalnych cukrów, zapobiegając gwałtownym wzrostom poziomu cukru we krwi i zmniejszając negatywny wpływ na mięśnie. Jeśli naprawdę lubisz smak soku, najlepszą alternatywą są naturalne koktajle, smoothie, zawierające miąższ i błonnik owocu. Wybieraj owoce o niższej zawartości fruktozy, takie jak jeżyny lub borówki. Nawadniaj się wodą lub naparami ziołowymi zamiast słodzonych soków. A teraz coś jeszcze bardziej szokującego. Jest pewien produkt, który wiele osób spożywa codziennie, myśląc, że to dobre źródło białka, ale w rzeczywistości jest to jeden z największych sabotażystów masy mięśniowej. Ten produkt nie tylko może przyczyniać się do stanów zapalnych, ale także zawiera związki, które mogą zakłócać regenerację tkanki mięśniowej. I co gorsza, wiele osób spożywa go w przekonaniu, że wzmacnia swoje ciało. Produkt numer 3. Przetworzone wędliny, ukryty wróg mięśni. Gdy myślisz o produktach bogatych w białko, zapewne przychodzą ci do głowy takie opcje jak szynka, kiełbasa, chorizo czy salami. Od lat wędliny są promowane jako szybkie i wygodne źródło białka, szczególnie dla osób starszych, które szukają łatwych w przygotowaniu posiłków. Ale tu pojawia się problem. Przetworzone wędliny to niebezpieczna pułapka dla zdrowia mięśni. Chociaż zawierają białko, są też pełne szkodliwych związków, które mogą sabotować regenerację i utrzymanie mięśni. Dlaczego przetworzone wędliny niszczą masę mięśniową? Po pierwsze, zawierają azotyny i azotany, które sprzyjają stanom zapalnym. Aby wędliny mogły być przechowywane przez długi czas bez psucia się, przemysł spożywczy dodaje do nich azotyny i azotany, dwa związki chemiczne powiązane z przewlekłym stanem zapalnym i uszkodzeniem komórek. Przewlekły stan zapalny uniemożliwia regenerację tkanki mięśniowej i przyspiesza utratę masy mięśniowej, poważny problem u osób starszych. Badanie opublikowane w czasopiśmie Journal of Nutrition wykazało, że częste spożywanie przetworzonych wędlin wiąże się z większym ryzykiem chorób metabolicznych i niższą gęstością mięśniową u osób starszych. Po drugie, są one źródłem tłuszczów nasyconych i utajonych tłuszczów trans.
Wiele wędlin zawiera duże ilości tłuszczów nasyconych i trans, które zatykają tętnice i utrudniają przepływ krwi do mięśni. Jeśli krążenie krwi nie jest optymalne, mięśnie otrzymują mniej tlenu i niezbędnych składników odżywczych, co spowalnia ich regenerację i sprawia, że z czasem stają się słabsze. Po trzecie, zawierają nadmiar sodu, który przyczynia się do odwodnienia i zmęczenia mięśni. Czy zauważyłeś, że po zjedzeniu wędlin jesteś bardziej spragniony? Dzieje się tak, ponieważ są one naładowane sodem, konserwantem, który pomaga zatrzymać wodę w organizmie, ale w nadmiarze prowadzi do odwodnienia, skurczów mięśni i zmęczenia. Odwodnienie to cichy wróg mięśni, ponieważ wpływa na ich kurczenie się i regenerację, zwiększając ryzyko urazów i utraty siły. Na koniec dostarczają białka niskiej jakości, które nie wspomaga mięśni. Choć wędliny zawierają białko, jego jakość jest niższa w porównaniu do naturalnych źródeł, takich jak jajka, ryby czy rośliny strączkowe. Co więcej, wiele wędlin jest mieszanych ze skro i innymi wypełniaczami, które zmniejszają rzeczywistą ilość białka, jaką organizm może wykorzystać do naprawy mięśni. Innymi słowy, jeśli myślisz, że wzmacniasz swoje ciało jedząc wędliny, w rzeczywistości możesz osiągać odwrotny efekt. Jakie są zdrowe alternatywy? Jeśli chcesz utrzymać silne i zdrowe mięśnie, najlepiej zastąpić wędliny bardziej naturalnymi i mniej przetworzonymi źródłami białka, takimi jak chude, nieprzetworzone mięsa, na przykład kurczak, indyk czy organiczna wołowina. Ryby bogate w kwasy omega-3, takie jak łosoś czy sardynki, które pomagają zmniejszyć stan zapalny. Całe jajka, kompletne źródło wysokiej jakości białka. Rośliny strączkowe i orzechy, które dostarczają białka roślinnego bez szkodliwych chemikaliów obecnych w wędlinach. A teraz nadchodzi coś jeszcze bardziej niepokojącego. Istnieje produkt, który większość ludzi spożywa codziennie i który wydaje się nieszkodliwy, ale w rzeczywistości okrada twoje mięśnie z kluczowych składników odżywczych. Ten produkt uniemożliwia wchłanianie magnezu, wapnia i niezbędnych białek, stopniowo osłabiając tkankę mięśniową. Co gorsza, prawie nikt go o to nie podejrzewa. Ten produkt uniemożliwia wchłanianie magnezu, wapnia i niezbędnych białek, stopniowo osłabiając tkankę mięśniową. Co gorsza, prawie nikt o tym nie wie. Odkryjmy to teraz. Produkt numer 2. Niespodziewane warzywo, które osłabia twoje mięśnie. Jeśli jest coś, czego wszyscy słyszeliśmy od małego, to jedz warzywa, bo są dobre dla ciebie.
I tak, większość z nich rzeczywiście jest zdrowa, ale co byś pomyślał, gdybym powiedział, że istnieje warzywo, które może przyspieszać utratę mięśni, nawet tego nie zauważając? Warzywo, które wiele osób je codziennie, sądząc, że jest zdrowe, ale w rzeczywistości może wypłukiwać z organizmu niezbędne minerały, które twoje mięśnie potrzebują, aby pozostać silne. Mówimy o szpinaku. Tak, to samo warzywo, które sprawiło, że Popeye stał się silny, może w rzeczywistości osłabiać twoje mięśnie, jeśli spożywasz je w niewłaściwy sposób. Ukryta strona szpinaku, czego nikt ci nie powiedział. Szpinak jest bogaty w witaminy i minerały, ale zawiera substancję, która może zrobić więcej szkody niż pożytku, jeśli jest spożywana w nadmiarze lub w niewłaściwy sposób. Oto szczegóły, uwaga! Ten ukryty wróg nazywa się kwas szczawiowy. Kwas szczawiowy blokuje wchłanianie wapnia i magnezu. Wapń i magnez są niezbędne do skurczu i regeneracji mięśni. Bez nich mięśnie słabną, stają się bardziej podatne na skurcze, a ich regeneracja jest znacznie wolniejsza. Ale oto problem, kwas szczawiowy łączy się z tymi minerałami w jelitach, tworząc związki, których organizm nie może wchłonąć. Rezultatem jest to, że nawet jeśli spożywasz pokarmy bogate w wapń i magnez, twój organizm nie będzie w stanie ich wykorzystać. Jeśli spożywasz duże ilości surowego szpinaku, kiedy kwas szczawiowy gromadzi się w organizmie, może to prowadzić do kamieni nerkowych, co jest bardzo powszechne u osób starszych. Co więcej, ten nadmiar może zakłócać syntezę ATP, cząsteczki energii, której używają twoje mięśnie, aby prawidłowo funkcjonować. Co to oznacza? Większe zmęczenie, mniejsza wytrzymałość i większa trudność w poruszaniu się zwinnością. Surowy szpinak może być problemem. Spożywanie surowego szpinaku zwiększa ilość kwasu szczawiowego w organizmie. Jeśli jesz go codziennie w sałatkach lub zielonych koktajlach, możesz osłabiać swoje mięśnie, nie zdając sobie z tego sprawy. Czy to oznacza, że powinieneś całkowicie przestać jeść szpinak? Zdecydowanie nie. Ale oto klucz. Sposób, w jaki go spożywasz, ma ogromne znaczenie. Gotowanie szpinaku może zmniejszyć ilość kwasu szczawiowego o 40%. Lekko gotowanie i odrzucanie wody pomaga usunąć dużą część tej substancji, umożliwiając lepsze wchłanianie składników odżywczych przez organizm, nie szkodząc przy tym mięśniom. Łączenie go z produktami bogatymi w wapń, takimi jak nasiona sezamu lub migdały, może przeciwdziałać jego negatywnemu działaniu. Nie spożywaj go w nadmiarze, jeśli jesz szpinak codziennie w dużych ilościach, możesz utrudniać wchłanianie niezbędnych minerałów dla swojej muskulatury.
Teraz już wiesz, że tak popularne warzywo jak szpinak może wpływać na siłę twoich mięśni, ale kolejny cichy zabójca jest jeszcze bardziej szokujący, ponieważ nie tylko osłabia twoje mięśnie, ale także przedwcześnie starzeje twoje ciało i może uszkadzać twój mózg. I najgorsze jest to, że znajduje się w prawie każdym śniadaniu.
ส่งให้ยาดูดี กว่า
Chcesz wiedzieć, co to takiego? Odkryjmy to teraz. Produkt numer 1. Kawa w nadmiarze, ukryty wróg twoich mięśni. Dla milionów ludzi dzień nie zaczyna się bez filiżanki kawy. To święty rytuał, źródło energii, codzienna przyjemność. Ale co byś pomyślał, gdybym powiedział, że kawa w nadmiarze może osłabiać twoje mięśnie, nawet tego nie zauważając? Tak, ta sama kawa, którą pijesz codziennie, może powodować szkody w twojej sile mięśniowej, przyspieszając utratę masy mięśniowej wraz z wiekiem. Co gorsza, nie jest to coś natychmiastowego ani oczywistego. Nie czujesz bólu, nie ma żadnych ostrzeżeń. Po prostu pewnego dnia zauważasz, że wspinanie się po schodach staje się trudniejsze, że twoje nogi czują się słabsze, że twoja siła nie jest już ta sama. I to może być efektem nadmiaru kawy. Kawa ma wiele korzyści, gdy jest spożywana z umiarem, ale gdy staje się nawykiem, w nadmiarze wpływa bezpośrednio na zdrowie mięśniowe. Oto jak kawa wpływa na twoje ciało w trzech kluczowych aspektach. Kawa w nadmiarze odbiera wapń i magnez z mięśni. Wapń i magnez to dwa kluczowe minerały do skurczu i regeneracji mięśni. Bez nich mięśnie słabną, tracą jędrność i stają się bardziej podatne na skurcze. Kofeina działa jak diuretyk, co oznacza, że zmusza organizm do usuwania większej ilości minerałów przez mocz. Rezultatem jest to, że jeśli pijesz zbyt dużo kawy, nie uzupełniając tych minerałów, możesz stopniowo tracić siłę mięśniową, nie zdając sobie z tego sprawy. Zwiększa produkcję kortyzolu, hormonu, który niszczy mięśnie. Kortyzol jest hormonem stresu, który w nadmiarze prowadzi do rozpadu tkanki mięśniowej. Jeśli pijesz kawę w nadmiarze, może to prowadzić do zwiększenia poziomu kortyzolu w organizmie, co ma negatywny wpływ na twoje mięśnie. Kawa podnosi poziom kortyzolu, hormonu stresu. Dlaczego to jest złe? Nadmiar kortyzolu atakuje tkankę mięśniową, rozkładając ją, aby uzyskać energię. Zmniejsza również syntezę białek, co oznacza, że twoje mięśnie mają trudności z regeneracją i wzrostem. Jeśli pijesz kilka filiżanek kawy dziennie, szczególnie w momentach stresu, możesz nieświadomie przyspieszać utratę mięśni. Po trzecie, kawa zmniejsza jakość snu, co uniemożliwia regenerację mięśni. Podczas snu twoje mięśnie naprawiają się i wzmacniają, ale jeśli pijesz kawę w nadmiarze, szczególnie po południu, twój głęboki sen zostanie zakłócony. Mniej głębokiego snu to mniej regeneracji mięśniowej, a to z kolei oznacza większą utratę siły z czasem. Więc, czy powinienem przestać pić kawę? Odpowiedź jest zdecydowanie nie, ale jak wszystko w życiu, kluczem jest równowaga. Ogranicz spożycie do jednej lub dwóch filiżanek dziennie. Więcej niż 3 filiżanki dziennie mogą zacząć wpływać na twoje mięśnie i kości. Nie pij kawy na pusty żołądek. Kiedy pijesz kawę bez wcześniejszego jedzenia, negatywne skutki na poziom kortyzolu są jeszcze silniejsze. Unikaj picia kawy po godzinie 14, aby umożliwić organizmowi regulację cykli snu i regeneracji mięśni. Zastąp część spożycia kawy zieloną herbatą lub naparami. Zielona herbata zawiera mniej kofeiny i więcej przeciwutleniaczy, co chroni twoje mięśnie, zamiast je osłabiać. Teraz już znasz 5 cichych zabójców, którzy niszczą mięśnie osób starszych. Ale oto świetna wiadomość. Jeśli spożywałeś te produkty, nie zdając sobie sprawy z wyrządzanych przez nie szkód, wciąż masz czas, aby to odwrócić. Twoje ciało jest niezwykle elastyczne, a z odpowiednimi składnikami odżywczymi możesz odzyskać siłę mięśniową, nawet po 60, 70 czy 80 roku życia. Dlatego po obejrzeniu tego filmu polecam obejrzenie innego naszego wideo zatytułowanego Dorośli starsi, ich mięśnie znikają bez tego składnika odżywczego. Tam dowiesz się, jaki składnik odżywczy może pomóc Ci zatrzymać utratę mięśni i odzyskać siłę. A teraz napisz w komentarzach, ile z tych produktów spożywasz codziennie. Który z nich najbardziej Cię zaskoczył? Jakie zmiany wprowadzasz w swojej diecie od dzisiaj? Z przyjemnością przeczytam Twoje odpowiedzi i odpowiem na Twoje pytania. Jeśli ta informacja Ci pomogła, daj lajka, aby więcej osób mogło ją odkryć. Subskrybuj nasz kanał, aby nadal uczyć się, jak naturalnie dbać o swoje zdrowie i podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje chronić swoje mięśnie. Do zobaczenia w następnym wideo. Błogosławieństwa!